Słuchaj, poproszę ciebie i ciebie i ciebie. Chodźcie tutaj do mnie. Chodźcie na scenę. Nie, nie, nie. Mężczyznę. Chodź, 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 chodź tutaj. Kobiety wszędzie się pchają pierwszą, kurczę. Chodź. Słuchajcie. Spróbuję to zobrazować. Co jest? Fajeczkę, telefon. Spoko, nie sprawdź tych es em esów. Bądź spokojny. Zresztą a propos, słuchajcie, fajna rzecz, nie? Nie? Wali strasznie. Ja tu nic nie widzę. Nie wiem, czy mi fakeny pokazują, czy nie, no ale przynajmniej wiesz. Słuchajcie, jest taki fajny film, obejrzyjcie go sobie. Dla narzeczonych rewelacja. Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie. Widzieliście ten film?
Tak.
A? Kto nie widział, sytuacja jest taka, nie? Że e, kilka małżeństw razem spotyka się na urodzinach i jedna z tych bohaterek mówi, to jest nasza czarna skrzynka, nie? W której są tajemnice, które nosimy między sobą. I te małżeństwa, które tam są, ja nie mam żadnych tajemnic z moją żoną, proszę bardzo, możesz zobaczyć moją komórkę, nie? Sprawdzić wszystko tego. Ale okej, wiadomo, że dzisiaj tak jest, że wiesz, jakiekolwiek romansiki czy jakieś inne rzeczy, wiesz, wysyłasz es em es a, stryj ich usuwasz, nie? Wszystko jest czyściutkie, nie ma problemu. Nikt się nie domyśla. Czasami jak się nie uda ci usunąć i zobaczy twoja żona czy twój mąż, to jest po sprawie. siedemdziesiąt procent rozwodów dzisiaj w Polsce jest po wykryciu zdrady. W tych czarnych skrzynkach albo w mailach. I film zaczyna się na dobrą sprawę od momentu, w którym tak, nie mamy tajemnic, to wszyscy kładziemy komórki na stole i teraz każdy es em es jest czytany publicznie. Po dwudziestej drugiej cała akcja się dzieje i każda rozmowa jest na głośno mówiącym. I zaczyna się jazda. Zobaczcie sobie ten film. Świetny. Świetny w kontekście pokazania, jak manipulujemy, udając miłość, oddanie. Czarujemy tych, których kochamy, a tak naprawdę prowadzimy podwójne życie. Ale chcę wam pokazać coś bardzo ważnego. Zakochujesz się w tym oto mężczyźnie. Jak masz na imię?
Alicja?
Alicja i Kamil. Alicja zakochuje się w Kamilu. Słuchajcie, na początku Alicja jest dobrą, piękną, wspaniałą chrześcijanką, która cudownie buduje swoją relację z Bogiem. Na poziomie pierwszego przykazania. Będziesz Bogiem. Jak masz na imię Bóg?
Mateusz.
Mateusz. Bóg Mateusz. Słuchajcie, Alicja patrzona w Boga Zakochana w nim, z całego serca, ze wszystkich sił, z całej duszy i z całej swojej mocy. Nie? Żyją dla siebie. Miłość po prostu przepływa. Bach, bach, bach. Ona ma całe poczucie bezpieczeństwa, sens swojego życia, zero lęków, bo jest cały czas patrzona w tego, który kocha ją i całym sobą mówi: jesteś moją umiłowaną córeczką. Jesteś miłością mojego życia. Oddałem za ciebie życie. Więc jest okej. Żyje, szczęśliwa, cała szczęśliwa. Ale pojawia się chłopak. I co się dzieje najczęściej? Najczęściej, kiedy się pojawia chłopak, to chłopak staje się bożkiem mojego życia. I chłopaka zaczynam kochać z całego serca, ze wszystkich sił, z całej duszy i z całej swojej mocy. A więc staje się dla mnie Bogiem. Rozumiesz? On mówi na przykład, zamieszkamy razem. Ona wie, to jest grzech. Wiadomo, jak to będzie wyglądać, to mieszkanie razem. Ale lęk przed stratą go jest tak wielki, że nie powie mu nie. Dlaczego? Dlatego, że Bóg już nie jest dla niej ważny. Tu jest jej Bóg. Tu jest jej Bóg. Więc Jego będzie kochać z całego serca, ze wszystkich sił, z całej duszy i z całej swojej mocy. Prawdziwy Bóg już nie jest ważny. I tak zaczynają się wszystkie problemy. Ponieważ Słowo Boże mówi, że jeśli nie przestrzegasz najważniejszego przykazania, to przyjdzie przekleństwo. Jeśli coś lub kogoś postawisz wyżej nad Boga, w tej namiętnej miłości, to prędzej czy później przyjdzie przekleństwo. Co trzeba zrobić? Trzeba założyć jedyny legalny trójkąt. Czyli Bóg, chłopak, ona. Jedyny legalny trójkąt. I teraz w tym legalnym trójkącie, zobaczcie, ona jest podłączona pod Boga, który jest miłością. On cały jest miłością. On jest podłączony pod Boga, który cały jest miłością. Ona go kocha z całego serca, ze wszystkich sił, z całej duszy. On ją kocha całą swoją miłością Bożą i ona siłą tej miłości kocha swojego chłopaka. Chłopak zakochany w Bogu na maksa, siłą tej miłości kocha swoją dziewczynę. Non stop. Dlaczego non stop? Dlatego, że non stop są podłączeni do źródła miłości. Jeśli odłączą się chociaż na chwilę od źródła miłości, znowu są wpatrzeni w siebie i starczy im tak zwanego kochania. Mówią fachowcy, zakochanie trwa od kilku miesięcy do nawet trzech lat. I to im wystarczy. Nie? Gdyby włożyli swoje głowy na przykład do tomografu, to by zobaczyli, że to, co oni nazywają miłością, to są procesy biochemiczne zachodzące w ich mózgach. To nie ma nic wspólnego z miłością. A? To są uczucia. To są emocje. Coś, co szybko przemija.
I w związku z tym, jeśli w porę się nie ockną i nie wejdą do tego legalnego trójkąta, dzięki któremu na nowo podłączą się do źródła miłości, ich małżeństwo nie przetrwa. Ich małżeństwo się nie rozwinie. Ich miłość zostanie brutalnie zniszczona. Nawet nie miłość, tylko te uczucia, te procesy biochemiczne, które oni wzięli za miłość. Mnóstwo ludzi popełnia ten błąd i w czasie, kiedy oni uważają za miłość procesy biochemiczne, zawierają ślub. I to jest dramat. I to jest dramat. Największa pomyłka w tym czasie brać ślub. I słuchajcie, jeśli oni są podłączeni do miłości, która jest, nie ma tutaj krzyża, która jest miłością z krzyża, czyli miłości, która daje moc, aby ofiarować swoje życie za swojego nieprzyjaciela nawet, przebaczać swojemu największemu wrogowi, który ciebie krzyżuje, który chce cię zabić swoim grzechem, wadami, charakterem wstrętnym. To podłączeni pod taką miłość są w stanie nieustannie sobie przebaczać i zwyciężać śmierć, aby wejść w życie, aby wejść w prawdziwą miłość. Co więcej, nawet jeśli się poranią między sobą, to będąc podłączonymi do źródła miłości, rany, które sobie sami zadali, będą zalewane miłością Boga. I na drugi dzień rano wstaną i znowu będą gotowi do kochania na maksa i przebaczania na maksa, bo są podłączeni do tego, który jest miłością. Czasami w małżeństwie może być jeszcze jeden problem. Słuchaj, ty co siedzisz tutaj, wiesz, w tej kwiecie lotosu, chodź do mnie tutaj. Jak masz na imię? Janina. Będziesz, Janinka, dzieckiem, dobra? Patrzcie. Może być inne niebezpieczeństwo. Wskakuj, Janinka, tutaj, na górę. Może być inne niebezpieczeństwo. Legalny trójkąt trwa. Ale w pewnym momencie pojawia się dziecko. Janinka. I uwaga! Janinka, kucnij sobie ładnie. Dasz radę? Dobra. Weź Janinkę za dwie rączki. I teraz dla mamy Janinka staje się bożkiem. Janinka ma całe jej serce. To Janinka jest kochana przez mamę z całego serca, ze wszystkich sił, z całej duszy, z całej swojej mocy. Janinka jest wszystkim. Bóg out, mąż out. Teraz Janinka jest tym, który jest sensem mojego życia. To ona daje mi wszystko to, za czym pragnie moje serce. I tak dalej, i tak dalej. Ona staje się wszystkim.
Przychodzi przekleństwo. Bo znowu dziecko staje się ważniejsze niż Bóg. Bóg tego tak nie zaplanował. On stworzył nas do relacji, gdzie On jest najważniejszy. Potem mąż, a dopiero potem dziecko. Jeśli nie przestrzegamy tych zasad, wejdziemy w nieszczęście. Nie będziemy zwycięzcami w naszym małżeństwie i w rodzinie. Co więcej, w takiej sytuacji, którą ona usprawiedliwia jako wielką miłość, a tak naprawdę, kiedy ona jest dla niej najważniejsza, to nie jest żadna miłość, tylko rozpoczyna się cały mechanizm osaczania, kontroli, manipulacji. Ten dzieciak jest zaduszony. Wiecie, my mamy Salezjanie, prowadzimy domy wychowawcze dla chłopaków z ulicy. Wiecie, co mnie najbardziej zdumiewało kiedyś? Że najwięcej z tych chłopaków to nie są chłopacy, którzy byli niekochani. To byli chłopacy, którzy byli przekochani. Którzy byli małymi bożkami od początku dla swojej mamy lub taty. I byli przekochani. Mieli już tak dosyć tego osaczania, kontroli, tego wszystkiego, które rodzice nazywali miłością, ale z miłością nie miało nic wspólnego, bo czuli się zniewoleni, a miłość zawsze jest związana z wolnością, że uciekali z domu i robili najgorsze rzeczy. Przekochani. W takiej sytuacji problemem jest też to, dasz radę jeszcze w te kucki? Dobra. Że mąż, jak widzi i próbuje do żony doskoczyć, ale ona już, wiesz, rączki, serce i oczki ma w kogo innego wpatrzone, no to co, zaczyna się rozglądać po sali. Tu czarna dziura działa cały czas. I mówi, no chcę być kochany tak jak byłem kochany zawsze przez moją żonę. Więc znajdę sobie kogoś, kto da mi to, czego nie daje mi moja żona. I zaczynają się zdrady i romanse. Natomiast kiedy wrócimy znowu do legalnego trójkąta, Janinka jest w środku, to zobaczcie, to dziecko jest wychowywane cały czas w przepływie tej niesamowitej miłości, która kocha, przebacza, dojrzewa na maksa i rośnie dzięki podłączeniu do źródła miłości. I dziecko już nie jest zniewolone rękami mamy. Dziecko już nie jest osaczone, nie jest kontrolowane i manipulowane przez rodzica. To dziecko może spokojnie, w wolności dojrzewać. Wstawaj teraz. O, widzisz, jak dojrzewasz ładnie? Jak szybko żeś dojrzała w tej miłości? Rozumiecie, o co chodzi? Cały czas otaczana przez miłość. Wolna w środku, w centrum tej miłości, w sercu tej miłości. Może dojrzewać dopiero kiedy jesteś samodzielny. Zaczynasz odkrywać swoją tożsamość. Możesz zacząć dojrzewać do tego, kim jesteś, do twojego przeznaczenia. Jeśli ktoś tobą manipuluje, osacza, kontroluje, nigdy nie osiągniesz swojej dojrzałości i tożsamości, do której zostałeś stworzony. Dzięki, słuchajcie. Brawa, oklaski dla naszych aktorów.
Ile mamy jeszcze czasu, słuchajcie?